Dzień dobry, dzień dobry. Witam kochani serdecznie. Witam. Pozdrawiam. Poczekamy teraz chwilkę na mojego gościa, na Marysię. Przepraszamy za opóźnienie, słuchajcie, ale takie mamy dzisiaj problemy z internetem, że ja musiałam zmienić miejsce <laughs> transmisji tego nagrania z tego właśnie powodu, że po prostu tak źle funkcjonuje internet. Jest i go nie ma, jest i go nie ma, ciągle przerywa. Także o, już nasz gość się łączy. Jest super. Już Marysia do nas dołącza. Dzień dobry, dzień dobry Marysiu.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie, kochana.
Witam się z Wami, kochani.
Powiedz Marysiu, skąd się łączysz z nami?
Dzień dobry. O, słychać, już lepiej. Dzień dobry Wam wszystkim. Ja się łączę z Belgii. Tutaj między nami jest dość duża odległość między mną a Kasią, ale jak widać nie jest to żadnym problemem. Także witam się wszystkimi. Jestem pewna, że dzisiejszy live będzie dla Was bardzo trafny, może Was zaskoczy, ale na pewno wyniesiecie z niego dużą wartość, także warto będzie posłuchać.
Tak, także serdecznie zapraszamy. W szczególności dzisiejszego live'a kierujemy do mam, do mamusiek, takich zapracowanych mam, ale i nie tylko. Także jeśli tylko interesuje Cię temat i to, co chcemy przekazać, także pozostań z nami. Marysiu, jakbyś się krótko przedstawiła, powiedz, czym się zajmujesz, powiedz coś o sobie.
No więc tak jak wiecie i obserwujecie być może na moim profilu, a dla gości z Kasi profilu ja się przedstawię. Ja się nazywam Maria Semczak, jestem pielęgniarką od 15 lat, czynną, cały czas czynną, jestem oprócz tego mamą czwórki dzieci, dwóch chłopców, dwóch dziewczynek. Jestem instruktorem fitness, ale także dumnym ambasadorem firmy Forever od 3 lat.
Jesteś niesamowicie, Marysia, aktywna dziewczyna, kobieta.
Także
Pracuje na pełny etat. Z tego co wiem, to teraz cztery noce pod rząd miałaś nocki w szpitalu, prawda?
Tak.
To jest niesamowite, więc dzisiaj jesteś też po nocce, ale wyglądasz wspaniale.
Także jest energia, także jest o co walczyć, że tak powiem. I jeśli Wam za chwileczkę opowiemy, jak ja to wszystko robię, jak to można robić i że może być to perspektywa dla każdej z Was. Także nie trzeba by rezygnować czy z pracy, czy z macierzyństwa, można mieć jednocześnie to i to. Wystarczy dobrze sobie to pogodzić.
No bo to jest naprawdę czwórka dzieci, pełny etat, jeszcze jesteś instruktorem fitness i pracujesz Forever. No niesamowite, jestem pełna podziwu. A powiedz Marysiu, dlaczego Forever? Skąd się wzięło Forever u Ciebie? Dlaczego ta firma?
Więc Forever przyszedł do mnie 3 lata temu, kiedy właśnie dosyć cieszyliśmy się, albo nie cieszyliśmy się, można powiedzieć, słabą odpornością. Ja i dzieci zarówno. Zawsze szukałam czegoś bardziej naturalnego dla moich dzieci, ponieważ wiedziałam, że medycyna jest mi w stanie pomóc na ten moment, ale w dalszej perspektywie czasu ważne jest, aby tą odporność poprawić. Również miałam z tym nie na to problem, ale przy każdej wizycie kontrolnej u dentysty mieliśmy zawsze jakąś malutką dziurkę u dzieci. Czy to u mnie, czy u dzieci, zawsze coś się zdarzało, aczkolwiek bardzo dobrze myliśmy ząbki. Dlatego moja uwaga skierowała się bardziej na produkty naturalne, zaczęłam szukać, pytać i bardzo się cieszę, że w tym czasie natrafiłam na moją koleżankę Agnieszkę, jeszcze z czasu studiów, która mi zaproponowała naszą foreverowską pastę i napisała po prostu spróbuj. Nie, to nie. Ja też bardzo byłam na początku sceptyczna i podchodziłam do tego, no wielkich cudów tutaj nie zwojuję, ale spróbować mi nic nie zaszkodzi. Ku mojemu zaskoczeniu, nie dość, że pasta tak przepięknie wybieliła nam ząbki, dzieciom, mi praktycznie ubytki się nie powtórzyły. Nie powtarzały się co 6 miesięcy, co rusz jesteśmy na kontroli, jest pięknie, jest wszystko dobrze. I zarówno u mnie, jeśli chodzi o na przykład zwykłe ściąganie kamienia, moja dentystka stwierdza, tutaj nie ma co robić. Więc to był mój początek, to był mój hit numer 1 i to można powiedzieć, że mnie przekonało do firmy i od tej pory zaczęłam sobie próbować następnych, następnych produktów i tak to się zaczęło, Kasiu.
I to jest wspaniałe, Marysiu, bo jesteś w temacie, no pracujesz, połączona jesteś mocno z medycyną i tutaj chodzisz tak naprawdę, można powiedzieć, taką naturalność, naturalną medycynę i popatrz, taki produkt i w ogóle my też używamy, jesteśmy mu wierni od lat i go stosujesz i popatrz, jakie on, zobaczyłaś korzyści u siebie, u swoich dzieci i pozostałaś wierna, że to spowodowało jakby dalszy rozwój i działania z tą firmą chyba, tak to rozumuję, tak?
Tak, Kasiu, po prostu można powiedzieć w skrócie, że Forever do mnie przyszedł z miłości do dzieci, ponieważ to o nich chciałam zadbać, to oni byli dla mnie najważniejsi i dalej są najważniejsi. Ale Forever pokazał mi, że także są inne rzeczy ważne, że ja także jestem ważna.
I cenna.
Więc można powiedzieć, że moje życie dzieliło się na okres przed i po Forever, czyli który trwa do teraz. Jest to ogromna zmiana, jaką przeszłam, można powiedzieć metamorfoza, ogromne stawianie priorytetów. Oczywiście na pierwszym miejscu wiadomo, mówi się, że zdrowie, że rodzina i tak dalej, ale wiele, wielu, wiele mam zapomina o tym, jak ważna jesteś ty sama, jak ważna jestem ja. I to pokazał mi Forever. I to będę starała się wam właśnie nakreślić.
Ale to jest bardzo słuszna i ważna, cenna kwestia, bo wiele kobiet właśnie zapomina o sobie, wiele mam zapomina. A teraz zobacz, ty jesteś mąż, żona, to są filary. I ty jako mama też jesteś filarem, jesteś tą szyją, gdzie tyle sprawy, tyle odpowiedzialności jest na tobie jako mama, więc jesteś bardzo cenna. Każda mama, prawda, jest potrzebna i jest cenna i jest tak ważne, żeby dbała o siebie i właśnie zadbała tutaj o tą swoją osobowość i doceniła i zobaczyła, jak jest drogocenna, bym nawet powiedziała. <laughs> Super, wspaniale. No i na tym, Marysia, się praktycznie tak opiera praca, właśnie nasza praca, prawda? Bo popatrz, ty spotkałaś produkt, szukałaś dobrego produktu, Agnieszka Agnieszka to jest nasza wspólna przyjaciółka, która nam dużo pokazała, <laughs> też z medycyną połączona, pokazuje ci naturalny produkt, popatrz, ona się podzieliła z tobą czymś, co miała dobrego. Dla ciebie i dla twoich dzieci to spełniło oczekiwania. I co robisz? Po prostu tak samo ty się dzielisz dalej. Na tym polega po prostu ta praca. A dlaczego komuś nie powiedzieć o czymś fajnym, o czymś dobrym, co może przynieść świetną korzyść dla dzieci, dla rodziny? I o to chodzi. I na te produkty zarobić, prawda? Bo jak się podzielisz, to ci firma zapłaci jeszcze. I popatrz, zyskujesz w domu dużo produktów, które otrzymujesz tak naprawdę, masz je za darmo.
Tak, kochani, ja tutaj muszę podkreślić, że na pewno, Kasia, ty też to zauważasz, że Forever nie tylko może dawać ci zdrowie, znaczy może poprawić twoją jakość życia, poprawić twój stan zdrowia, twój piękny wygląd, twoje dobre samopoczucie, to twoje takie self-love, self-care, o czym teraz bardzo dużo się mówi, na pewno też to zauważasz, ale także poprawia, można powiedzieć, twoje życie socjalne, gdyż ty jesteś bardziej przez to, że jesteś autentyczna, bardziej otwierasz się na ludzi i pozyskujesz sobie takich ludzi, jakich chętnie widzisz. Także Forever otworzył mnie nie tylko tutaj na zdrowie, na korzyści finansowe, ale także na przewspaniałe, wspaniałe towarzystwo, można powiedzieć przyjaciółki życia, które spotykam na swojej drodze i które myślą tak jak ja.
Tak.
To jest niesamowicie, niesamowicie przyjemne. Na pewno dla każdej mamy ważne są dzieci, bo dla mnie też są ogromnie ważne, ale jeśli jest to tylko... Wiele mam teraz pracuje, bo tutaj nie oszukujmy się, jest taka potrzeba, że trzeba pracować, choć w niepewnym wymiarze godzin. Nie każda mama jest w stanie sobie pozwolić, żeby zostać przez pierwszy okres życia z maluchami w domu. I tak też było u mnie. Jednak poza praca, dom, sprzątanie, sklep, istnieje jeszcze coś innego, na co bardzo często się że tak powiem, zbacza na inny tor. To jest właśnie, to są nasze być może dalsze przyjaciółki z dawnych lat. Nie mamy już takich więzi. To jest bardzo ważne, takie poczucie przynależności do grupy takiej jak ja, w której kiedyś byłam, w której się dobrze czułam. Dlatego być może jakaś mama może się czuć w ten sposób depresyjna. A jeśli mam ten swój forever, jeśli osoby mnie pytają lub ja spontanicznie sama z siebie, widząc jakiś problem czy potrzebę, mówię o forever, przyciągam do siebie ludzi, którzy podobnie tak jak ja chcą, podobnie tak jak ja myślą i jest to niesamowicie przyjemne, choćby nawet również to, że funkcjonujemy w wspaniałym zespole, gdzie myślimy podobnie. Więc nie ma tutaj zazdrości, nie ma tutaj zawiści, jesteśmy wszyscy, że tak powiem, na jednym wózku,
Dokładnie. Tak. Ja muszę powiedzieć, że dla mnie Forever...
aczkolwiek właśnie potrzeba akceptacji, przynależności do właśnie grupy, którą ja uzyskałam również tutaj, była dla mnie bardzo ważna.
Tak. Tak. Super. Ja muszę powiedzieć, że mam dokładnie to samo i zamiast na przykład na ploteczkach czas tam spędzać, ja lubię się czymś wartościowym dzielić. Ja jestem takim typem, że ja lubię czas pożytkować, jak to się mówi, produktywnie. <laughs> Lubię tak korzystnie, dobrze go ten czas spędzać, ale muszę powiedzieć, że właśnie dzięki firmie jednocześnie ja rozwijam niesamowicie skrzydła. Marysia, my się znamy przez Forever, my się poznałyśmy w grupie i to jest niesamowite i też mi się to podoba, że możemy trafić na takie osoby, jakie same jesteśmy, ale jednocześnie, że my możemy pokazać też innym osobom i mamom właśnie, że one mogą rozwinąć skrzydła właśnie w tym natłoku wszelkich obowiązków, że mogą ten czas również podzielić. Ja na przykład uważam, że to jest takie też wsparcie dla męża, prawda, że nie wszystko na barkach męża i nie tylko, że mąż utrzymuje, mąż robi, jest to wspaniałe, jest to super i błogosławimy mężów i cieszymy się, że ich mamy i panów, prawda? Natomiast jeśli kobieta ma tą część taką swoją, którą robi, ona się całkiem inaczej wewnętrznie czuje. Ona się czuje też w takim stopniu taka spełniona, już jak takie wsparcie jest. A ostatnio bardzo często się nasuwa mi taki temat, który słyszę po bokach, słuchajcie, bardzo często, że dobrze nie być tylko od jakiejś od osoby uzależnionym, czyli w przypadku kobiety tylko od męża. Ja sama osobiście znam parę przypadków, gdzie nagle mąż po prostu pomagał ci, wszystko było, nagle coś się stało, prawda? I wtedy kobieta musi myśleć sama. Bardzo często słyszałam, ja sobie nie wyobrażam bez mojego męża życia. Owszem, ja też nie kocham mojego męża nad życie, ale przykładowo spotkałam jedną kobietę, gdzie zdarzyła się taka sytuacja niezbyt przyjemna i po prostu no, trzeba było sobie to życie wyobrazić, prawda? Także jak jedno drugie wesprze, jak jest też to wsparcie i od kobiety, to jest super, prawda? To jest wspaniałe. Ale jak wiemy, tylko po prostu systematycznie, regularnie robić, konsekwentnie po prostu przy tych swoich obowiązkach, jak tak ty, Marysia, robić.
Oczywiście. Także
Ale tu mam do ciebie takie jeszcze jedno pytanie. Powiedz, jak ty ten czas gospodarujesz? W jaki sposób ty tutaj działasz, mając tyle obowiązków, że forever kontynuujesz?
Dobrze, Kasiu. Zaraz właśnie wszystko opowiem, w jaki sposób to wszystko sobie ogarniam, ale najpierw jeszcze chciałam troszeczkę wrócić do tego, o czym mówiliśmy wcześniej i bardziej mam nakreślić, jakie właśnie było to moje dlaczego. Ponieważ to moje dlaczego to nie było, to oczywiście było polepszenie stanu zdrowia moje, moich dzieci, ale jeśli chodzi o dlaczego w biznesie, co dla mnie było motywacją tutaj? Na początku dla mnie motywacją było po prostu to, aby mieć fajne zniżki na produkty, aby po prostu mieć je za darmo. Czyli tak jak to wspomniałaś, to było moje początkowe dlaczego. Później to dlaczego właśnie się zmieniało. W tej chwili dążę do wypracowania właśnie jakiegoś fajnego dochodu, fajnej społeczności, którą tworzę, ale na początku to dlaczego było dla mnie takie i to wydaje mi się, że dla wielu mam może być też fajne, ponieważ to, że co miesiąc kupowałam inne produkty, załóżmy w drogeriach czy w aptekach i nic z tego nie miałam poza produktem, teraz mam produkt o wiele lepszej jakości i można powiedzieć, że za darmo. Więc jest to, jakby nie patrząc, przy rodzinach, przy większych rodzinach, przy rodzinach z, nie wiem, 2+ lub 4+, jak to jest u nas, jest to odczuwalne. Więc być może jeśli ten już wydatek ci zniknie, to o ile ty masz więcej. W ten sposób można patrzeć. A jest to dlatego za darmo, ponieważ ja przez polecenie produktu dostaję zniżki, ale także jeśli osoby sobie zamawiają, procent cały czas wypłaca mi firma. Dlatego de facto korzyść jest taka, że produkt dla mnie jest za darmo. Mi się wydaje, że warto o tym powiedzieć, Kasia, nie wiem jak ty uważasz, ale ja uważam, że jest to niesamowita korzyść.
Tak, tak, super.
W budżecie domowym jest to odczuwalne, ponieważ tak wydałam na tą pastę do zębów, na te szampony, które ponadto kupowałam wcześniej, warto to również nakreślić, bo budżet domowy jest ważny.
Tak.
Praktycznie parę razy przez miesiąc musiałam kupić osobno, ponieważ mam długie włosy, jak widzicie, dla siebie szampon, dla swoich dzieci i po prostu szło to tak, raz, dwa. Jednak tutaj w naszych ogromnych opakowaniach i w ich wydajności produkt starczy na o wiele dłużej. Kupuję u siebie, de facto mam ten produkt za nic, ponieważ można powiedzieć za polecenie, za moje dobre słowo, dla koleżanki, dla nie wiem, babci, siostry, mamy. A ja mam ogromną korzyść z tego, że produkt mam nie dość, że na długą ilość czasu, to jeszcze mam praktycznie go za darmo. W ten sposób warto popatrzeć, myślę, drogie mamy, bo może na początku każda z Was patrzy na to, że co ja tu będę robić, ja tutaj nie będę, nie wiem, milionerem i tak dalej, bla, bla, bla. Nie o to chodzi. Popatrzcie może, skupcie się na początkowych potrzebach, być może odciąży to jakoś twój budżet, tak jak jest to u mnie. Już, Kasia, wracam do pytania, które zadałaś później.
Tak, tak.
Czyli pytałaś, jak ja to wszystko robię, jak ja to ogarniam. No, mówi się, że jak masz ręce pełne roboty, to dołóż sobie coś jeszcze. Ja się śmieję, że sobie dołożyłam właśnie mój Forever. Aczkolwiek mój Forever, jak zauważyliście, czy te osoby, które właśnie mają mnie na Instagramie, czy na Facebooku, lub u Kasi właśnie nie, więc ja tutaj powiem, moje relacje to jest samo życie. Dzieci biorą codziennie witaminki, cyk. Pokazuję swoim przykładem, pokazuję samą sobą, że ja to robię, że używam produktu, że to działa. To wzbudza po prostu ciekawość, zainteresowanie, ponieważ wiadomo, każda z nas chce być zdrowa, chce fajnie wyglądać, ale przede wszystkim chce być dobrym również przykładem dla swoich dzieci, bo dzieci patrzą, to są niesamowici, niesamowici obserwatorzy dnia codziennego. Dzieci patrzą, koleżanki w pracy patrzą, otoczenie patrzy na ciebie, kochana, więc jeśli ty błyszczysz, oni aż no, nie cierpią się zapytać, no co ty takiego robisz? I ja po prostu to samo jak codziennie mówiłam o ludzie, ale mnie boli dzisiaj głowa, o jakoś źle spałam, ja mówię, no słuchaj, no napiłam dzisiaj sobie rano, wypiłam sobie szejka, czuję się świetnie. Już wiem, że mój dzień będzie dobry, ponieważ jeśli nie będę miała czasu zjeść wystarczającej ilości warzyw, owoców, czy również nie dojem z pośpiechu, ja wiem, że mam dobrego w swoim organizmie.
Marysiu, przerwę ci. Pamiętasz, jak ja do ciebie zadzwoniłam i zapytałam się, Marysia, ty tak pięknie wyglądasz, co ty zrobiłaś? A ty wtedy byłaś w naszych programach po kolei, który kontynuowałaś, to rzadko no, robią osoby, wiele osób. Ja teraz taki będę zaczynała pewien ciąg programów naszych, ale ty właśnie zrobiłaś wtedy 9, C9, później weszłaś 15 i to mówiłaś, i pamiętam twoje słowa, powiedziałaś, Kasia, robię właśnie nasze programy i to jest niesamowite doświadczenie. Pamiętam, jak do ciebie sama zadzwoniłam z tego powodu, żeby zapytać. <laughs> Super, widzisz, to jest przykład, Marysiu.
To prawda, dziewiątka, super start. Jeśli jakaś mama się decyduje na działamy, ja biorę sprawy w swoje ręce, jak najbardziej polecam serdecznie właśnie zacząć od tej dziewiątki albo od najnowszego produktu, który niedawno wszedł, ale to już ten live, nie o tym moglibyśmy gadać cały długo.
Tak. Zrobimy innego live'a na ten temat, to zrobimy kiedy indziej, Marysia, bardziej produktowy. Także widzisz, ty pokazujesz swój styl życia, ty pokazujesz to, co robisz na co dzień, to, co zażywasz sama, to, co dajesz dzieciom, pokazujesz te korzyści, jak to funkcjonuje i działa, czyli ty po prostu dzielisz się tym, co masz dalej. No i wiem też, że, bo sama też odkąd pamiętam, jak Amelka była mama, ja jestem mamą takiej nastolatki, ale też pamiętam, jak wiele właśnie wszystkie zadania, które wykonywałam to z dzieckiem, to też na przykład często taki czas, jak dziecko przy bajce było, albo jak dziecko spało wieczorem, to można było napisać parę wiadomości do innych, powiedzieć, hej, mam coś fajnego, czy chcesz próbować, zobaczyć, także czy na placu zabaw, także tych możliwości naprawdę dużo. Super i weźmy, że to pod uwagę, że my też pracujemy tak jak na przyszłość, prawda? No bo tak jest, bo te owoce po prostu siejemy, pracujemy, sami używamy, korzystamy, I dzielimy się dalej tym, co mamy, prawda? Ale te owoce później przychodzą, one zaprocentują, prawda? Marysiu, ja myślę, że też masz taki swój powód bardziej przyszłościowy, bo tutaj mamy tą możliwość dochodu pasywnego zbudowania, gdzie tak naprawdę 15 minut dziennie wystarczy zarezerwować czasu, żeby systematycznie zrobić pewne działanie. Nie potrzeba więcej, 15 minut, ale regularnie, systematycznie. Tak jak ty jesteś tym niesamowitym przykładem, ty podejrzewam, że poświęcasz troszeczkę więcej czasu mimo tych swoich wszelkich obowiązków, które naprawdę, ja jestem pełna podziwu dla ciebie, ale zobaczcie, naprawdę nie potrzeba dużo, tylko co potrzeba podjąć decyzję, spróbować samemu, żeby się tak przekonać, jak ja się przekonałam, jak Marysia się przekonała, prawda? I systematycznie, regularnie, konsekwentnie robić. Wystarczy 15 minut.
Tak, słuchajcie, w ogóle tutaj dużą rolę sprawia również odwaga. Także kwestia odwagi ma tu ogromne znaczenie, ponieważ nie każda z nas lubi czy wysyłać zdjęcia, pokazywać się na Facebooku, czy na Instagramie. W każdym razie nie jest to najważniejsze. Można, otwiera to większe horyzonty, oczywiście, ale nie jest to najważniejsze. To, żeby zacząć, tam najlepiej zacznij od siebie, spróbuj mydełka, spróbuj galaretki, spróbuj hitów, które są fantastycznymi produktami w naszej firmie, ale żeby zacząć właśnie robić biznesowo, musisz się odważyć. Musisz powiedzieć dobre słowo, nie wiem, na placu zabaw, przysłowiowej piaskownicy, gdzie jesteś z innymi mamami i gdzie po prostu widzisz, że jest problem, że dzieciaczek ma, nie wiem, jakąś podrażnioną skórę i tak dalej, a ty znasz fajny produkt, który może mu pomóc. Odwaga powiedzieć, słuchaj, zamiast powiedzieć, byłam dzisiaj w dobrym McDonaldzie, tam za rogiem, powiesz, mam fajny produkt, może spróbujesz, pomoże to tobie, twojemu dziecku, twoja jakość życia się na pewno poprawi. Więc odwaga nie musi być przed kamerą. Jeśli właśnie wiele osób się obawia, ja też się obawiałam, ja przeszłam ogromną zmianę, ponieważ już, że tak powiem, się nie wstydzę, nie ma tutaj się czego wstydzić, mówić o dobrych rzeczach. Nie wstyd nam narzekać i po prostu biadolić, ale wstyd nam mówić o dobrych rzeczach. To jest właśnie coś nie tak, to powinno się zmienić. Ja nad tym pracuję i aby właśnie inne mamy tak nastawić w ten sposób, że no nie jest to klub gospodyń biadolących, ale klub gospodyń takich szczęśliwych, które potrafią wyssać, że tak powiem, z życia co najlepsze i o to chodzi.
Dokładnie. Super, Marysia, wspaniale, po prostu aż skrzydeł się dostaje, niesamowicie. Tak, także myślę, że chyba dzisiaj zakończymy. Na pewno spotkamy tutaj się jeszcze i zorganizujemy jeszcze jednego live'a.
Tak, obserwujemy.
Tak, Marysiu, co byś chciała przekazać ty od siebie tutaj dla mam i dla osób, które teraz słuchały?
No ja chciałabym przekazać to, że mówi się, że pieniądze nie są najważniejsze, że są ważne, że zdrowie jest najważniejsze. Ja myślę, że możesz mieć to i to. Także kochana, kochani, nie rezygnujcie z macierzyństwa. Jeśli macie, nie wiem, ciągnięcie, ciągoty, że chcecie pracować, pracujcie, ale jeśli chcecie mieć, wybieram albo zdrowie, albo karierę i pieniądze, no nie, możesz mieć to i to. Ja nie zawsze właśnie w mojej relacji, tak jak napisałam, nauczył mnie tego tata, były dwie pary butów, obie piękne, mówił, bierz obydwie pary. I ja do tej pory się tego trzymam, ja chcę mieć to i to, chcę mieć zdrowie, chcę cieszyć się dziećmi. Być może z mojego etatu właśnie chcę zejść troszeczkę, ale nie, że w bezczynność, lecz w inną czynność. Tak, że chcę mieć to i to, chcę mieć wspaniałą społeczność, więc wy też możecie. I takie właśnie będzie moje zakończenie, aby budować, kreować świat takim, w jakim wy się czujecie dobrze, a nie w świat, który was rzucono i musicie funkcjonować. Bo to wy możecie stawiać swoje warunki, wy możecie decydować, z kim usiądziecie do przysłowiowej kawy, choćby przez internet i jak będzie wyglądała wasza rozmowa. Czy będzie to rozmowa polegająca na biadoleniu i narzekaniu, czy będzie to fajna rozmowa przy kawce, śmiechy, chichy i w ogóle kupę żartów.
Dokładnie, bo tak naprawdę nie mam czasu też, to są wymówki, bo czas jest. Tylko go trzeba odpowiednio... Ty jesteś takim przykładem, Marysia, który pokazuje, że czas jest. Tylko ja tutaj życzę naprawdę chęci i odwagi, bo wiele osób marzy, ale nic z tym nie robi, nie robi kolejnego kroku. Ja życzę odwagi, żeby uwierzyć w siebie, w swoje możliwości, że ja też mogę, że ja też potrafię, że mnie też stać, że ja stać mnie pod tym względem mówię, że mnie stać na zmianę. I jak mówił Rex, że najczęstszy przyczyn chorób to jest pusty portfel i tak to też jest, to też, jeszcze sekundeczkę, proszę. No. I <laughs> ja dzisiaj jestem gościnnie również w firmie i po prostu odważyć się i zanim się odpowie, to wysłuchaj albo spróbuj, otwórz się, żeby chociaż spróbować i zobaczyć i posłuchać, bo to nie kosztuje, a naprawdę może przemienić przeogromnie twoje życie, bo w naszej firmie, jeśli chodzi w naszej pracy, również jest ciągły samorozwój i to jest niesamowite, bo ja nawet widzę sama po sobie, jakie przeogromne zmiany nastąpiły i mnie to cieszy i dzielimy się tym dalej. Super, Marysia, wspaniale.
Dziękuję Wam za wszystko, że oglądaliście, za serca.
Tak.
Renatka, Paulina, Żanka, bardzo Was cieszę się, że Was widzę i Was serdecznie pozdrawiam. Fajnie, fajnie, że jesteście, fajnie, że jesteście znajomi Kasi i mam nadzieję, że do następnego live'a. Jeśli macie pytania, społeczność z mojej strony do mnie, społeczność z Kasi strony do Kasi, także serdecznie zapraszamy.
Tak.
Myślę, że warto skorzystać, bo szansa taka, tak Kasia?
Dokładnie, do takiego zespołu, do takich aktywnych kobiet i z takim świetnym produktem, prawda, i z takimi możliwościami, to o, Także pozdrawiamy dokładnie. Marysiu, ja Ciebie ściskam mocno, przytulam, wielkiego buziaka Ci daję <laughs> i dzieciakom. Wszystkich naszych słuchaczy również. Piszcie albo do Marysi, albo do mnie, pytajcie się, odwagi i do przodu. I buziaki.
Trzymajcie się.
Pa, pa.
Pozdrawiamy wszystkich, pa, pa.